Panie, zlituj się nad moim synem. Jest epileptykiem i bardzo cierpi. Często wpada w ogień, a często w wodę. Przyprowadziłem go do Twoich uczniów, lecz nie mogli go uzdrowić. Przyprowadźcie mi go tutaj. Jezus rozkazał mu surowo i zły duch opuścił go. Chłopiec odzyskał zdrowie. Wtedy uczniowie podeszli do Jezusa na osobności i zapytali, dlaczego my nie mogliśmy go wypędzić. On zaś im rzekł, z powodu małej wiary waszej. Bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarnko gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd tam, a przesunie się. I nic nie będzie dla was niemożliwego. Dlaczego myśmy nie mogli nic zrobić? Z powodu małej wiary waszej. Taką odpowiedź zapisuje Mateusz, a Marek mówi w tym miejscu, ten rodzaj złego ducha można wygonić tylko modlitwą i postem. Tutaj wiara to modlitwa i post, bo właśnie wiara wyraża się w modlitwie i w poście. Modlitwa i post mają być z wiarą. Wiara to nie tylko to, że my sobie powiemy, że Bóg teraz uzdrawia, ale w tym, że my będziemy modlili się w jakiejś intencji, będziemy oddawali ten problem Bogu, modlili się, modlili się, może, może i pościli i wierzyli, że Bóg usłyszy tą modlitwę. Człowiek, który wierzy, jest spokojny. Nie denerwuje się, nie przeżywa, bo jeśli ja oddałem w ręce Boże jakiś problem, to ja się modlę i wierzę, że Bóg to rozwiąże. On sobie z tym poradzi. Ja się tylko modlę, ja ciągle się modlę, ja oddaję to Bogu, a On sobie z tym poradzi. Spróbujmy dziś rozwiązywać problemy z taką wiarą. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.